No to zaczynamy. Witam Was serdecznie w kolejnym nowym uśmiechu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat różnic, które wynikają w naszym odczuwaniu, spostrzeganiu rzeczywistości, chociaż na pozór wydawałoby się, że jest sprawa bardzo łatwa. A jednak różnimy się w rozstrzyganiu pewnych problemów, konfliktów, spraw. Zapraszam. Pewnie już wiesz, że nasza rzeczywistość jest odbierana w sposób subiektywny poprzez nas samych, a nasze życie dotychczasowe kształtowało cały nasz pogląd na nasz świat. Wszystko to, co nas otaczało, otacza, wykreowało nasz sposób myślenia. Nasze problemy, jakie były, wykreowały nasz sposób myślenia. To, czego doświadczaliśmy, jest powodem naszego myślenia w taki, a nie inny sposób. To doświadczenia wykreowały naszą rzeczywistość, nasz sposób myślenia, odbierania rzeczywistości, emocji, doświadczeń teraźniejszych. Bardzo często w sytuacjach jakiegoś stresu, czy nawet w sytuacjach konfliktowych, gdzie pozornie się nie stresujemy, to nasze ciało nam daje znaki, że jednak jest coś nie tak. O symptomach, jakie nasze ciało nam wysyła, już rozmawiałam, już był odcinek nagrywany, a tutaj koncentrujemy się na tym, abyś wiedziała, że i pamiętała o tym przede wszystkim, że to, że ty postrzegasz tak świat swoimi oczami, to nie znaczy, że druga osoba widzi dokładnie to samo. Pamiętaj, że tyle, ile jest ludzi, tyle jest punktów widzenia. Postaw sobie dookoła tortu patyczki. Każdy z nich inny ma punkt widzenia, chociaż na środku będą świeczki. Każdy troszeczkę inaczej to odbiera. Czasami nie chcemy czegoś usłyszeć, a innym razem bardzo chcemy coś usłyszeć. I tak usilnie pragniemy, tak usilnie w myśli generujemy tą myśl, że tak jest, że troszeczkę tą rzeczywistość naszą przekształcamy lub działają w nas silne mechanizmy obronne, typu na przykład wyparcie pewnych faktów, które nie są dla nas korzystne, których nie chcemy.
I bardzo często tak jest, że rozmawiacie z kimś, nie rozumiecie się, bo ta osoba zupełnie jakby żyła w innym świecie, w innej rzeczywistości, inaczej odbiera ten świat niż ty. I dlatego tak ważne jest, aby rozmawiać, a przede wszystkim w tej rozmowie uściślać to, co my wiemy, to, co my sądzimy, że wiemy. Nasz punkt widzenia po prostu musimy przedstawiać. Kroczek po kroczku, tłumaczyć. Czasami można to porównać niemalże do tłumaczenia małemu dziecku, że nie wolno czegoś ruszać, bo coś się wydarzy, bo my wiemy, że to coś się może wydarzyć. I tak samo czasami rozmawiając z drugą osobą, przedstawiając pewnego rodzaju fakty, ta osoba wie, że coś się stało i my wiemy, że coś się stało, ale aby się dogadać, musimy przedstawić to ze swojego punktu widzenia, bo to ten fakt był z naszego punktu widzenia taki, a z punktu widzenia innej osoby mógł być troszeczkę inny. Często niestety, ale są stosowane przez różne osoby słowa generalizujące, że każdy, że wszyscy, albo że nikt, nigdy. Unikajmy tego typu sformułowań, bo to prowadzi nas w błąd, bo nie możemy stwierdzić, że każdy. Każdy to znaczyłoby, że każdy na świecie, ale łącznie z nami. Wciąż odtwarzamy pewne schematy, działamy w jakiś sposób schematycznie, czyli jeżeli coś się w danym życiu naszym wydarzyło, a było troszeczkę podobne do tej zaistniałej sytuacji, to od razu automatycznie włączamy myśl, że tutaj też to się tak może potoczyć, że też tak jest. Chociaż niekoniecznie. I przez to, że tak myślimy, że to tak właśnie znowu będzie, to niestety, ale sami wpadamy w swoje pułapki, bo nie możemy wyjść z tej swojej pętli i się zapętlamy. I w ten sposób odtwarzamy wciąż i wciąż ten sam film. Troszkę odnowiony, ale jednak o to samo chodzi. A jeżeli chcemy to zrozumieć, chcemy wyjść poza ten schemat, czas zacząć inaczej myśleć. Otworzyć oczy również na inne poglądy. Czasami szukamy potwierdzenia do swojego myślenia. Nasza podświadomość podpowiada nam w pewien sposób i my w to brniemy.
Potwierdzenia wciąż poszukujemy, chociaż nie chcemy. A czasami jak nie chcemy czegoś usłyszeć, to też takie tworzymy sytuacje, aby tego nie usłyszeć. Unikamy słyszenia tego, czego nie chcemy usłyszeć. Z lęku, że może coś usłyszymy, czego nie chcemy. Podświadomie nie przyjmujemy pewnych informacji, a nawet czasami świadomie nie przyjmujemy. Bronimy swoich racji, jakie by nie były, brniemy w nie. Czasami warto jest wyluzować, poluzować i tak jak już mówiłam wielokrotnie, wyjść na zewnątrz, przewietrzyć się, nie myśleć w tym momencie o tym, bo czasami się znowu tak zapętlamy, bo myślimy cały czas nadmiernie, generujemy różnego typu myśli negatywne, które się nakręcają. Naucz się odseparować te myśli. Czasami mówię, że wyjdź się przewietrz. Mam wtedy na myśli i dosłowne przewietrzenie się, czyli wyjście na spacer, ale przede wszystkim chodzi o to, aby oderwać ten tok myślenia. Zająć się czymś zupełnie innym, co oddali nasze myśli tego typu. Myślenie włączyć inne. Czasami ludzie sobie śpiewają, inni sobie liczą, inni medytują, inni jeszcze oddychają i w to się wczuwają. Biegają, muzyki słuchają. Szukaj swojego sposobu, a wtedy zobaczysz, że jak powrócisz znowu, będzie to inna energia. Pamiętaj, że takie stałe nakręcanie siebie i generowanie różnego typu konfliktów skądś się bierze. Jeżeli cały czas żyjesz w stresie, jeżeli cały czas słyszysz różne negatywne rzeczy, jeżeli obracasz się w takim środowisku, to stajesz się osobą bardzo podatną. Przede wszystkim zmęczenie. Zmęczenie generuje problemy, konflikty, Lęki, strachy i tego typu sytuacje są bardzo dla Ciebie trudne. Jeżeli nie odpoczywasz, nie oddalasz tych myśli, nie wysypiasz się, odpowiednio nie jesz, nie ćwiczysz w żaden sposób, czyli nie uprawiasz sportu żadnego, który również poprawia nasze myślenie, poprawia pracę mózgu. Przede wszystkim dieta to nie jest tylko i wyłącznie odchudzanie się, tylko wdrożenie odpowiednich składników wartościowych do swojego organizmu. Dotlenianie, ćwiczenie ma na celu również poza mięśniami, kondycją, to kondycję również taką myślową, bo dzięki temu oddalamy myśli od tych naszych problemów, bo koncentrujemy się na czymś innym. Presja otoczenia jest czasami bardzo duża. Czasami jest tak, że z naszego punktu widzenia mamy rację, a osoby znajdujące się w najbliższym naszym otoczeniu uważają inaczej. My myślimy, że oni nie mają racji, a oni myślą, że to my nie mamy racji. I takie sytuacje bardzo często się zdarzają, jeżeli mamy inne linie frontu, jeżeli o czymś innym myślimy, jeżeli mamy co innego na myśli i te nasze myśli nie znają swojego rozwiązania. My je przekładamy w jakiś sposób, bo to, co my myślimy, a jak przekazujemy te myśli, to ma też znaczenie. Bo czasami nawet może być sytuacja, że ta osoba myśli podobnie jak my o jakiejś sprawie, ale my w inny sposób dajemy upust tym swoim emocjom, inaczej przedstawiamy tą rzeczywistość, niekoniecznie dobierając odpowiednie słowa i w tej sytuacji przekaz, no niestety nie dopływa do drugiej osoby, odbiorcy, taki jaki chcieliśmy. Więc nauka taka, aby <laughs> nauczyć się przekazywać informacje zgodnie z naszymi myślami.
Wtedy może troszeczkę będzie łatwiej. Czasami bywa tak, że jest się tak sfiksowanym na jakimś punkcie, niczym takie klapki na oczy ma koń i brnie tylko i wyłącznie w tą stronę, bo na przykład ma na celu, że coś osiągnie takim i takim zachowaniem i nic totalnie innego nie obchodzi, oddala myśli, oddala uczucia, odpycha się rękoma i nogami. I do przodu, i do przodu, tylko żeby uzyskać tamten efekt zamierzony. Ale ten efekt zamierzony może, no niestety, przerastać. I w takim sensie, że co z tego, że uzyskamy tamten efekt, skoro stracimy bardzo dużo innych rzeczy. To tak jakbyśmy brnęli troszeczkę na szczyt choinki, na święta, bo chcemy założyć tą gwiazdę, tak? I co się okazuje? Brniemy, na przykład idziemy, wspinamy się po gałęziach, nie zważając na nic. Łamiemy je. Igły spadają, łamiemy gałęzie. No fakt, osiągnęliśmy szczyt, tak? Dobrnęliśmy do samego szczytu. I ups, jak tutaj dalej zejść? W ogóle jak to wszystko wygląda? Więc rozglądajmy się, patrzmy na boki, bierzmy pod uwagę to, co inni do nas mówią. Nie fiksujmy się na punkcie naszym, chociaż to nasza rzeczywistość, chodzi o nas i chcemy jak najlepiej dla siebie. Ale czasami warto jest posłuchać z pokorą. Czasami warto jest też zastanowić się, postarać się zrozumieć inną osobę. I warto jest rozmawiać. Przede wszystkim rozmawiać i o swoich uczuciach mówić i swoich odczuciach. Nie generalizować, nie mówić, że wszyscy, nikt i tym podobne, tylko mówić, że ja to widzę tak, ja to czuję tak. Przede wszystkim to, co czuję. A wtedy druga osoba wie, że rozmawiamy o nas, że rozmawiamy to, jak my to czujemy.
Wtedy nie będzie to takie wytykanie palcami na przykład czyichś błędów, czy czyichś postaw, czy pokazywanie, kto co zrobił. To okej, można powiedzieć czysto fakty, że to mi się podoba, ale to będzie, że to mi się podoba. Bo jeżeli powiesz, że to jest ładne, ładne jest dla mnie. Podoba mi się, będzie zdecydowanie lepszą formą. Czasami jest bardzo duży nacisk otoczenia, presja, presja też czasu i wywieranie wpływów. Jest też modny taki nurt wywieranie wpływów, ale warto jest zagłębić się też w te tajniki, aby uniknąć właśnie takiego wpływu innych osób, innych sytuacji, które bardzo często mają miejsce i im ulegamy. Jesteśmy zmanipulowani bardzo często. A niektóre osoby mają szczególny dar lub wiedzę na ten temat i stosują to, kiedy my nie wiemy. Nie zdajemy sobie z tego nawet sprawy, a jesteśmy już omotani. Dlatego pamiętajmy, myślmy o tym, co my czujemy, my w głębi. Więc zagłębiamy się w siebie, w swoje odczucia i uczucia i do zobaczenia za tydzień. Pamiętajcie o łapkach i o subskrypcjach. Do zobaczenia.